Zastanawiasz się czasami, jakie właściwie są czasy w języku gruzińskim i ile ich właściwie jest, ponieważ ciągle widzisz jakąś nową formę czasownika. Zatem w dzisiejszym odcinku naszego gruzińskiego dla początkujących porozmawiamy sobie właściwie, ile jest tych czasów, co to są za formy czasownika i jakie pięć form jest najbardziej popularnych i najlepiej zacząć od nich swoją przygodę właśnie z uczeniem się gruzińskiego. Opowiemy sobie też trochę, jak się właściwie tych form nauczyć. Tak jest. Ja się nazywam Asia Dziuba. Jeśli jesteś pierwszy raz w naszej serii, to witam Cię serdecznie. Jeśli powracasz i uczysz się z nami gruzińskiego właśnie w takiej formie, również Cię bardzo serdecznie witam. Jestem założycielką wydawnictwa Języki Kaukazu, a także autorką podręczników, w tym ostatniego podręcznika, który wydaliśmy niedawno, czyli pięćdziesiąt gruzińskich czasowników. Tak jest. W tym właśnie wydawnictwie naszym w pięćdziesięciu gruzińskich czasownikach możesz zobaczyć odmienione czasowniki właśnie w tych pięciu formach, o których dzisiaj Ci opowiem. Przejdziemy sobie przez to, jak ich właściwie używać. Zanim przejdziemy do tego, mała przypominajka, że każdy artykuł, który tutaj się pojawia, czy każde wideo, które się tutaj pojawia, jest również w formie artykułu dostępnego na naszej stronie i jak zawsze link znajdziecie w opisie danego odcinka. Więc jeśli chcesz do tego wrócić albo niektóre przykłady, które będę dzisiaj podawać po gruzińsku, chcesz sobie zobaczyć, przepisać, zapisać, skopiować, to wszystko znajduje się na naszej stronie na języki kaukazu kropka p l. Tam też znajdują się inne nasze materiały i tam też możesz znaleźć właśnie naszą książkę. No to zaczynamy od podstawowego pytania na dzisiaj. Czy w gruzińskim są trzy czasy, czy jest ich więcej? No to tak. Odpowiedź bardzo prosta, tak. W gruzińskim są trzy czasy, kończymy dzisiejszy odcinek. <laughs> Nie, żartowałam. W gruzińskim mamy trzy czasy, mamy teraźniejszy, mamy przyszły i mamy przeszły. Czyli tak samo jak w większości języków, w których obcych, w których są czasy i również tak samo jak mamy po polsku. No ale możecie zastanawiać tak w sumie, jak to jest, że w niektórych podręcznikach do gruzińskiego, albo w każdym tak naprawdę, tych form czasownika jest więcej. Z czego to właściwie wynika, skoro są tylko trzy czasy, prawda? No otóż mamy w języku gruzińskim coś takiego jak skrywy. Tak to sobie nazwijmy, ponieważ po angielsku nazwa funkcjonuje scrives, po gruzińsku są to skrywy, po polsku za bardzo nie widziałam, żeby ktoś to dobrze jeszcze przetłumaczył. To są takie formy, które zawierają w sobie oznaczenia czasu, osoby wykonującej, typu odmiany i jeszcze kilku innych elementów. My dla uproszczenia, żeby nie używać trudnych jakichś lingwistycznych sformułowań, nazwijmy je sobie po prostu formami. Tak, żeby Cię nie zarzucać właśnie tutaj lingwistyką, bo być może chcesz się po prostu komunikować ze swoimi znajomymi po gruzińsku, a nie tutaj kończyć filologię. Więc generalnie tych form jest jedenaście, ale pięć z nich jest szczególnie na poziomie początkującym i takim średnio zaawansowanym Najbardziej wykorzystywana i dlatego warto przede wszystkim od nich zacząć. Jak już je opanujesz, wtedy można iść dalej. No to tak, dodatkowy poziom jest taki, mamy trzy czasy, a te jedenaście form jest podzielone na trzy serie. Tylko te trzy serie nie są tym samym, co są te trzy czasy. Czyli mamy trzy czasy, e, trzy tak zwane serie, trzy serie, które nie są czasami i w każdej z tych serii mamy różne formy właśnie z tych jedenastu form e, czasownika. Najwięcej będziesz mieć do czynienia, szczególnie na początku, no bo jeśli oglądasz nasz gruziński dla początkujących, to zakładam, że Twój poziom nie jest bardzo, bardzo, bardzo zaawansowany. No to najczęściej będziesz mieć do czynienia z pierwszą serią i z drugą serią, ponieważ w niej są właśnie te formy czasownika, które najbardziej przydają się w życiu codziennym. I to są dokładnie te formy, które, na które popatrzymy sobie właśnie dzisiaj. No to pytanie być może, do którego już bardzo, bardzo chcesz dojść, czyli co warto właściwie znać, które formy warto znać z tych jedenastu. No to jest właśnie takich pięć, których, które zapewniają nam przede wszystkim, powiedziała, pełną komunikację na taki poziom A dwa, B jeden, taki mocny nawet B jeden, w zależności od tego, jak tam kto tam definiuje, ponieważ to są najczęściej używane w różnych sytuacjach. Reszta to są takie zdecydowanie rzadziej używane. To nie znaczy, że w ogóle nie występują, to znaczy, że na poziomie podstawowym i takim średnio zaawansowanym możesz ich tak często nie, nie spotykać. To spójrzmy sobie na pierwszy. Pierwszy to jest czas teraźniejszy. Po gruzińsku to jest achlandeli dro. To jest czas, kiedy używamy, mówiąc o teraźniejszości, o jakichś zwyczajach Twoich albo na przykład ogólnych stwierdzeniach, czyli dość podobnie jak to ma miejsce w języku polskim. Jest to też pierwszy czas, który poznajesz, a przynajmniej bardzo Cię do tego zachęcam. Jest to pierwszy czas, o którym my też mówimy, na przykład czy w naszych materiałach, czy on jest jako pierwszy, pojawiający się również w naszej książce pięćdziesiąt gruzińskich czasowników. I teraz tak, Achlandeli dro jest to nazwa potocznie używana, jest to nazwa, którą bardzo często możesz zobaczyć w materiałach właśnie dla obcokrajowców, w takich gramatykach już dla filologów pojawia się nazwa acmkho. I jest to znacznie trudniejsza do wymówienia, jeśli teraz masz taką myśl, co? <laughs> Przewijamy, to powiem Ci, że warto, żeby może po prostu gdzieś tam świtało, że jakaś nazwa inna występuje, ale na tym poziomie ona nie jest Ci niezbędna. No to jak wiemy, jak się nazywa, wiemy, do czego służy, spójrzmy na przykłady. Bankshi w muszaop. Bankshi w muszaop. Pracuje w banku. Drugie. Me Asia mkwija. Ja się nazywam Asia, czyli typowe zastosowanie również po polsku czasu teraźniejszego.
Drugi czas, który jest bardzo przydatny, to jest, e, który po angielsku nazywamy sobie imperfect, często po polsku też używamy sformułowania imperfect, ale on jest bardzo podobny do naszego przeszłego niedokonanego. To jest taka sytuacja, gdzie język polski pomaga nam <laughs> tutaj w koncepcie i możemy właśnie ten czas przeszły sobie rozłożyć na czynniki pierwsze. Bo jak powiedzieliśmy sobie, że mamy trzy czasy, teraźniejszy, przeszły i przyszły, no to mamy czas przeszły i on nam się dzieli. Dzieli się na przeszły niedokonany i być może domyślasz się już, że w takim razie musi się również pojawiać przeszły dokonany. Do niego zaraz sobie dojdziemy. Przeszły niedokonany po gruzińsku to ucchweteli carsuli dro. Ucchweteli carsuli dro, czyli jakby dosłownie coś, co nie zostało dokonane. Carsuli to jest przeszłość albo przeszły, a dro to jest słowo określające czas. Ono już nam się pojawiło, prawda, w czasie teraźniejszym. I e, możesz zobaczyć też jako imperfect, e, ale warto sobie pamiętać, że to jest jak przeszły do, niedokonany. Uży-, ponieważ używamy go wtedy, kiedy chcemy powiedzieć o naszych zwyczajach w przeszłości, o jakichś procesach, czynnościach, które się ciągnęły, coś robiłam, a nie zrobiłam, na przykład właśnie w języku, w języku gruzińskim, no to wtedy używamy właśnie tej formy. To co? Spójrzmy sobie teraz na przykłady. Chodźmy, zobaczmy dwa przykłady. Pierwszy przykład, e, powiedzmy sobie taki, cały wieczór uczyłam się gruzińskiego. Cały wieczór uczyłam się gruzińskiego, to będzie tak. Mtel sachamos wscawlobdi kartuls. Mtel sachamos wscawlobdi kartuls. Nie wiem, czy to jest taki przykład, który jest dla Ciebie jej, czy mm, <laughs> zostawiam Tobie, ale zdanie jest, wiemy o co chodzi. Cały wieczór. Mówimy o tym, że coś trwało długo. Albo na przykład powiemy sobie opiszi mankanit mivdiodi, opiszi mankanit mivdiodi, czyli jeździłam do biura albo jeździłem do biura samochodem. I też mówimy o czymś, co trwało dłużej. To było jakiś proces. No to mamy dwa te czasy. Jak na razie chyba nie jest bardzo trudne, nie? Mam taką nadzieję. To co? To spójrzmy sobie teraz na trzecią formę. Jesteśmy w samym środeczku naszych właśnie tutaj pięciu form. Trzecia to jest czas przyszły. Tak po prostu. Czas przyszły po gruzińsku to jest momawali dro i używamy go bardzo podobnie właśnie jak w języku polskim. Czyli mówimy o tym, kiedy wyrażamy coś, co się dotyczy przyszłości, czegoś, co się jeszcze nie wydarzyło, ale wiemy lub na przykład zakładamy, że pewne rzeczy w przyszłości po prostu się wydarzą. Taka nazwa gramatyczna, która jest dużo rzadziej używana, to jest mkopadi, ale zdecydowanie zachęcam Cię do tego, żeby przede wszystkim zapamiętać momawali dro, czas przyszły, ponieważ mamy słówko momawali, które również możemy użyć do tego, że mówimy na temat przyszłości, prawda? Bo momawali po gruzińsku oznacza Przyszłość. Dlatego też ta forma i ta nazwa jest zdecydowanie częściej używana. No to co? Spójrzmy sobie na przykłady. Pierwszy przykład. Jutro nie będę pracować w banku. A co? Jutro mam wolne, jutro nie będę pracować w banku. Będzie brzmiało w następujący sposób. Chwal bankshi arwimuszaweb. Chwal bankshi arwimuszaweb. Nie będę pracować w banku. No to weźmy sobie drugi przykład. Pojutrze naprawię twój telefon. Zek szens telepons szewaketep. Zek szens telepons szewaketep. Takie mamy dwa przykłady. Zatem czwarta forma czasownika, którą e, mamy, która jest bardzo przydatna, to jest czas przeszły dokonany. Zatem czas przeszły dokonany to jest cchwetli carsuli dro. Cchwetli carsuli dro. Jego użyjesz, jeśli chcesz wyrazić, że coś w przeszłości się wydarzyło, coś w przeszłości się zakończyło na przykład. Czyli tak jak mamy e, czas przeszły nasz dokonany, prawda? Mówimy cały czas o czasie przeszłym. Czyli dobra wiadomość tutaj jest taka, że niektóre czasowniki, jak na przykład czasownik być, o którym sobie już mówiliśmy, czy na przykład czasownik mieć, o którym też sobie mówiliśmy, mają jedną formę czasu przeszłego. Jak miałem, to miałem. Tutaj się nam nic nie zmienia. I nie rozróżniamy w sumie na to, więc to jest taka dobra wiadomość. Druga dobra wiadomość, przydatna informacja, może nie wiem czy dobra, ale przydatna informacja, to jest, że form, niektóre czasowniki w czasie używane właśnie w tym czasie przeszłym niedokonanym, w tej tak zwanej formie aorist, jak po angielsku ją sobie często określamy, również wtedy mają, są formą trybu rozkazującego. Więc e, możecie też zobaczyć, trzeba się mieć czasami na, jakby na baczności, że w momencie, kiedy widzimy jakiś czasownik, e, to jeśli z kontekstu wynika, że to jest czas przeszły, to jest czas, czas przeszły, <laughs> a jeśli z kontekstu wynika, że ktoś komuś każe, to wtedy jak najbardziej to jest tryb rozkazujący. Tak, mamy tutaj taką, taką formę. Zatem przykładowe zdania to będzie tak. Bewri kawa davlie. Bewri kawa davlie, czyli wypiłam albo wypiłem dużo kawy. Zatem i inny przykład, który mamy, mogę co na esotachi, mogę co na esotachi, spodobał Ci się albo pod, spodobał Ci się ten pokój, no bo musimy podkreślić tym samym, że to już się wydarzyło, prawda? Spodobał Ci się, to się zakończyła akcja, już koniec, nie ma odwrotu, spodobał Ci się albo się nie spodobał. Więc mamy właśnie takie, e, takie formy. Ostatnią formą, bardzo często używaną, jest tak zwany optatyw. To jest coś takiego, czego nie mamy w języku polskim. Po gruzińsku to będzie meore kawsierebiti i to jest taka forma, ym, której po prostu się warto nauczyć, kiedy się tego używa, w jakich sytuacjach.
Bo nie mamy bezpośrednio odniesienia. Zatem mówimy, kiedy wyrażamy przypuszczenie albo na przykład życzenie. Używamy na przykład takich zwrotach jak chcieć coś zrobić, zamierzać coś zrobić i tam, gdzie my używamy bezokolicznika albo musi coś zrobić, gdzie używamy bezokolicznika robić, to wtedy w tym momencie Gruzini stosują tutaj formę właśnie optatywu tego odmienionego odpowiedniego czasownika. Inna sytuacja, kiedy możemy zobaczyć właśnie optatyw, to jest tryb rozkazujący, ale przeczący. Kiedy mówimy komuś, że ma czegoś nie robić, nie rób czegoś, to wtedy właśnie nie będzie ten przeszły dokonany, o którym mówiłam przed chwilą, ale będzie tutaj nam forma jak najbardziej właśnie optatywu. Zatem przykładowe zdania. Pierwsze, które się zawsze przydaje w Gruzji, wydaje mi się, czyli na bazarku. Minda wikido ori waszni. Chcę kupić dwa jabłka. I ta forma zaprzeczenia argaketo. Nie rób tego. Argaketo. No to jest taka e, przy, przykład, który też być może często możecie usłyszeć. Na koniec dobra rada w zakresie, jak się właściwie tego uczyć, u, nauczyć. Kolejność, w jakim zostały one dzisiaj podane przeze mnie, nie jest przypadkowa. Nie jest przypadkowa, możecie zastanawiać, jak to jest, że najpierw mówię o przeszłym niedokonanym, potem o przyszłym, potem przeszłym dokonanym z powrotem. To nie jest przypadkowa kolejność, tylko to jest taka sytuacja, że wtedy, jeśli uczysz się czasownika właśnie w takiej formie, dużo łatwiej, dużo szybciej przejść z jednej formy do następnej, ponieważ widzisz, jak ten czasownik się zmienia. Generalnie zauważanie takich schematów, jak te czasowniki się zmieniają, jest jednym z takich największych, jednych z najbardziej przydatnych trików, o tak bym powiedziała, w uczeniu się gruzińskich czasowników, żeby zobaczyć, jak te schematy postępują. O innych takich trikach opowiadamy Ci na przykład e, właśnie w naszym mini kursie, pięciodniowym mini kursie, który jest darmowy, wystarczy się na niego po prostu zapisać, kursie jak się uczyć gruzińskiego. Między innymi takie sposoby na, opowiadamy o czasownikach, a także wiele innych metod i sposobów. Mamy tam pięć lekcji, a jeśli chcesz dołączyć, no to zapis, e, zapis do tego właśnie mini kursu znajdziesz w opisie tego odcinka jak najbardziej. Zatem, wracając do tego, jak się nauczyć, przede wszystkim uczymy się w takiej kolejności. Jeśli zrobimy to w trochę innej, to będzie nam znacznie trudniej się połapać, co tu się właściwie wydarzyło z tymi końcówkami, przedrostkami. A z drugiej strony jeszcze dodatkowo, może nie z drugiej strony, nadal jesteśmy na tej <laughs> samej stronie, łatwo, łatwiej się uczyć, jeśli uczymy się na przykład nie tylko samych form, ale uczymy się razem z przypadkami, które są połączone z tym, kto wykonuje czynność i rzeczą, która bądź osobą, która podlega tej czynności, czyli sposób, w jaki my też pokazujemy Wam te czasowniki, wybrane pięćdziesiąt najbardziej popularnych czasowników właśnie w naszej książce pięćdziesiąt gruzińskich czasowników, bo tam macie zestawione i te pięć form, których zdecydowanie warto się nauczyć, jeśli chcecie przejść na takie poziomy trochę wyżej zaawansowane, I po prostu dogadywać się w większości gruzińskich sytuacji, warto je znać. I również do tego potrzebujecie przypadków, więc my to wszystko Wam opisaliśmy w tych pięćdziesięciu najpopularniejszych czasownikach. Link do książki również znajdziecie w opisie tego odcinka. Zatem, co pozos- nie pozostaje nic innego, jak sobie krok po kroczku uczyć się po prostu tych form. Jestem bardzo ciekawa, czy takie odcinki też takie z szerszej, jakby wyższej perspektywy, niż tylko zagłębiamy się w jednym czasie, ale pokazujemy Ci szerszą perspektywę, a potem w kolejnych oczywiście naszych wideo będziemy schodzić głębiej w każdy, w każde jedno zagadnienie i na, na różnych przykładach, ale jestem ciekawa, czy takie też szersze podejście też Ci się podobają takie wideo, czy pomagają Ci w nauce. Wiem, że naszym uczniom <laughs> bardzo często pomagają, a jestem ciekawa, jak to wygląda u Ciebie, więc daj nam znać zdecydowanie w komentarzu właśnie do naszego, naszego odcinka. To cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Cię do powtórki przykładów, o których mówiłam dzisiaj, mianowicie do, na naszą stronę na język kaukazu kropka p l do artykułu, który jest odpowiednio właśnie z tymi treściami, o których dzisiaj opowiadałam, i link jak zawsze znajduje się w opisie tego odcinka. Możesz też na przykład stworzyć własne zdania z tymi, tymi czasami albo z tym czasem, który już znasz, no bo to też wiadomo, że uczymy się czasów po trochu, po kawałku. I możesz wysłać mi takie zdania, na przykład w odpowiedzi maila naszego newslettera Kaukaskie Listy. Jeśli nie macie jeszcze na naszym newsletterze, to zdecydowanie Cię zapraszam, ponieważ tam jako bonus przesyłamy Ci między innymi takie schematy odmiany w każdym czasie, więc możesz się zapisać i wtedy jak dostaniesz mail powitalny, to wyślij mi swoje zdania, ja bardzo chętnie Ci sprawdzę. Możesz też rzucić w komentarzu do tego odcinka, też rzucę okiem i będziesz mieć informację, czy wszystko jest ok, czy coś trzeba powtórzyć i tym podobne. To co? Dzięki wielkie za dzisiaj. Jeśli podobały się odcinki, łapkę w górę, dzielimy się, e, dzielcie się z ludźmi, <laughs> którzy też się uczą gruzińskiego, albo dajcie znać innym, że taka seria istnieje. Będzie nam wtedy bardzo miło po pierwsze, a po drugie pomoże nam też po prostu szerzyć wiedzę o języku gruzińskim i docierać do osób, które tak jak e, przypuszczalnie wy również poszukują tych informacji. Dzięki wielkie, do usłyszenia w kolejnym odcinku albo w innych naszych materiałach. Hej!